Ewa Kaczmarczyk. Legenda o złotowłosej dziewczynie z Oławna. Dawno, dawno temu, gdy lasy szumiały własnym językiem, a rzeki znały imiona wszystkich istot, w niewielkiej wiosce Oławno mieszkała dziewczyna o niezwykłym darze. Nazywała się Łucja. Jej włosy lśniły jak czyste złoto i były tak jasne, że w słońcu wyglądały, jak gdyby były utkane z promieni. Miała błękitne jak niebo po deszczu oczy i serce tak dobre, że cała przyroda ją kochała. Nie było w okolicy stworzenia, które nie znałoby Łucji. Sarenki, zające, liski, a nawet wilki przychodziły do niej bez lęku. Leczyła ich rany, głaskała, cicho im śpiewała, a one spały przy niej jak przy własnej matce. Ale Łucja kochała nie tylko zwierzęta. Pomagała też ludziom, chorym starcom, głodnym dzieciom, samotnym sąsiadom. Jej dobre serce rozjaśniało wieś niczym pochodnia w ciemną noc. Mówiono, że dziewczyna została pobłogosławiona przez same duchy lasu i że dobro, które w niej mieszka, chroni całą wieś. Aż nadszedł tamten wieczór. Niebo nagle pociemniało i nadciągnęła burza, jakiej nikt nie pamiętał. Nie była to zwykła burza, lecz gniewna, dzika siła, jakby zło samo zeszło z gór i przyszło zniszczyć to, co piękne. Wiatr wył jak wilk, drzewa wyginały się w krzyku, a niebo rozdzierały błyskawice. Ludzie uciekali do domów, chowali się w piwnicach, modlili się szeptem. Tylko Łucja wyszła naprzeciw burzy. Stanęła pośrodku pola, rozwianej sukni, a jej włosy płonęły złotem w świetle błyskawic. Szeptała do wiatru. Próbowała uciszyć gniew nieba. Wzywała duchy lasu, by ochroniły wieś. Mówiła, że odda wszystko, byle tylko ocalić życie zwierząt, ludzi i ich domy. I wtedy to się stało. Niebo rozdarło się od błysku tak jasnego, jakby dzień zapanował na chwilę. Słup światła porwał Łucję i zniknęła.
Wtedy burza ustała natychmiast, a wieś ocalała. Nie runęło też żadne drzewo, ani nie ucierpiała żadna istota. Tylko Łucji już nie było. Szukano jej dniami i nocami. Las milczał. Rzeka nie niosła śladów. Zwierzęta siedziały cicho i tylko sarenki często patrzyły w stronę wzgórza, gdzie po raz ostatni widziano złotowłosą dziewczynę. Minęły lata. Niektórzy mówili, że gdy noc jest cicha, a księżyc świeci jasno, można zobaczyć postać dziewczyny na skraju lasu. Jej włosy wciąż lśnią jak słońce, a z ramion spływa mgła. Łucja stała się opiekunką Oławna, duchem dobra, który strzeże ludzi i stworzeń. Zawsze, gdy nadchodzi burza, wiatr nagle cichnie i nie śmie zbliżyć się do wioski. Jakby wiedział, że Łucja, złotowłosa strażniczka, czuwa.